Siema, no to jeszcze raz, bo bateria oczywiście rozładowana. Tak zbudowałem piłę do przecinania stali. Duża szlifierka kątowa, dwieście trzydzieści milimetrów tarcza. Na szybkości zbudowany zawias, dwie podkładki, kawałek pręta ciasno pasujący tutaj na e, uchwyty do rączki w trzech miejscach podparte. Zrobiłem żas w sklejce, płyta meblowa. Zrobiłem żas, jak już była płyta, tarcza zagłębiona w płytę, kątownik przykręciłem do płyty na śruby pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Na prosto mogę też ciąć. Już pokazuję. Zrobiłem sobie szablon do daszka, daszku z yy, naciętych kantówek cztery na cztery yy, imitujących profil. Kilka przymiarek. Tutaj jest przykręcona ala łata w tym kierunku i tutaj ta listewka symulująca blachę, poszycie już dachowe. Później wytłumaczę, pokażę co i jak. Tu już mam też przygotowane miejsce do spawania tego wszystkiego. Też później wytłumaczę. Teraz tak. Wyjeżdżam profilem. Ustawiam na równo odcięcia prostego. Jest trochę zabawy. Każdorazowo rysuję rysikiem. Tutaj mam przykręcone dwa kątowniki po to, żeby mieć zachowany ten sam kąt. Tutaj opieram i tam jest takie miejsce, też opieram profil i tutaj mi się już tworzy ten kąt. Tak tylko Krzyś nie z tą stronę zarysował. W tą stronę oczywiście. Tutaj doparte, tutaj doparte. Jest ten sam kąt. Docinam.
Jest to dość mała tarcza, dlatego tutaj opiera e, tym uchwytem albo głowicą samą, bo już opierało. Kilka cięć na nowej tarczy i trzeba docinać drugą szlifierką, dlatego mam pod ręką. Tutaj jest akurat docięte, mówię, kilka pierwszych cięć wychodzi ok, a kolejne niestety już trzeba docinać. Jak mam zrobiony żas, po prostu docinam głębiej drugą szlifierką. Ten kąt, który jest tutaj zacięty, to jest dokładnie ten sam kąt, który tam był potrzebny. I teraz mam kilka elementów, kilka długości. I teraz mając zacięty kąt, jedno cięcie, dwa kąty na dwóch elementach. Trzeba oszczędzać też tarczę. Jestem obkupiony, ale bez e, marnotrawstwa. Teraz proste cięcie. Trzeba pamiętać, że z tamtej strony tarczy trzeba ciąć. I kompletuję w ten sposób cały materiał. Później miejsca cięć, szlifierka ręczna, mała kątowa i trzeba będzie to poszlifować. Na razie. Siemanko znowu. <clears throat> Pokażę, mam nacięty materiał. Wszystkie wymiary pokazywałem jak ciąłem. Wznoszę teraz do środka przy zamkniętych drzwiach, żeby nie hałasować. Um, I co? Szlifierka ręczna. Mam też stołową. E, można byłoby to szlifować na stołowej. No, średnio bym to widział nie szlifować, bo jak już tak dokładnie, no dokładnie, no jeżeli już tak zacinam kąty i wszystko pilnuję, żeby mieć to w miarę, e, w miarę dokładnie. Tutaj mam też wzornik przy, poprzykręcone kątowniczki.
Tak będę montował wszystkie elementy. Tutaj długa, tutaj dwie z zaciętym kątem, ta dosunięta tutaj do końca. I tutaj wszystko trzeba będzie powspawywać. <clears throat> Eee, będę tylko tutaj chwytał po narożnikach. Obrócę z drugiej strony też chwycę i będę spawał po prostu na, na płasko tutaj, żeby leżało, już nie w tych miejscach. <clears throat> Zanim to muszę to wszystko podoszlifowywać. Eee, wracając, mógłbym to szlifować na e, kamieniu na stołowej szlifierce. Może byłoby to i wygodniej, może byłoby to i niewygodniej. Mam taki w miarę mocny, e, w miarę mocną szlifierkę. Tutaj jest taką dość cienką. Ta jest jeszcze cieńsza, tam się jeszcze lepiej w ręku trzyma, bo można prawie że zamknąć dłoń. Pomimo tego, że jest trochę cięższa z baterią niż ta, to się jeszcze wygodniej trzyma niż, niż tą. Natomiast ta, czy, czy DeWalt jest tak gruby, że chwila, moment i ręka puchnie. Nie są ciężkie, bo podobnie ważą jak ta, ale przez to, że nie ma takiej możliwości zamknięcia prawie że dłoni, to ręka puchnie. To można sobie działać. <clears throat> Element leży, zaraz pokażę. Wysuwam, obracam, szlifuję. Dlaczego nie robię tego? Eee, zaczynam cały czas gadać i schodzę na poboczne tematy. Dlaczego nie na kamieniu? Mówię, mógłbym to robić, tylko że tak, ta tarcza kosztuje jakieś dwa trzy złote, a ta kosztuje dwadzieścia trzydzieści. No teraz strzelam, nie chciałbym e, dokładnie kłamać, ale mm, bardzo szybko zużywa się taka tarcza na e, elemencie niepełnym. Powiedzmy, że pręty, jak będę miał podcinane pręty, to oczywiście, że będę szlifował sobie e, jak temperówką. Będę obracał pręta i będę szlifował e, grat po cięciu na, na kamieniu, a na materiale pustym, jak blachę bym tutaj przyłożył, no to momentalnie ten kamień leci. To jest normalna rzecz. I czysta, <clears throat> przez czystą ekonomię e, używam szlifierki mm, ręcznej, a nie stołowej. I też w miarę szybko to idzie, dlatego myślę, że nie ma co kombinować.
Chodzi tylko o to, żeby zebrać te wszystkie e, frędzle, farfocle wystające z zewnątrz i trochę od razu robię fazę do spawania. <clears throat> Tutaj sobie składam materiał e, rodzajami. Tu będą te, tutaj powiedzmy położę krótsze, tak wszystkie po, po kolei będę miał tutaj w miejscu. I jutro zabiorę się za spawanie, tylko zanim będę musiał jeszcze powiercić otwory w tym elemencie. Na razie. Bardzo dobra piosenka leci. To na razie jest ściernisko. Tak samo się czuję teraz, jak wychodzę na podwórko. Jak to wszystko widzę, no to aż mnie to przeraża. To jest tak, oczy się boją, a ręce zrobią. Wszystko zrobię sam. Dokładnie tak. Teraz te króciutkie, myślę. Jednych elementów mam połowę. Policzyłem, że osiem sztuk będzie na jednej elewacji, czyli trzydzieści dwa na cztery, ale szesnaście zrobiłem jednego rodzaju, dokładnie te. Naciąłem szesnaście sztuk dokładnie tego profila, bo też nie do końca wiem, jak rozwiązać sprawę z opierzeniem na górze. Ta łata symuluje tak jakby grubość ogniomuru, bo ogniomur jest murowany na dwanaście, to ma powiedzmy, że dziesięć. Tam plus tynki, no to około czternaście centymetrów, czyli gdzieś tak zajmuje ogniomur. Kończy się gdzieś w tym miejscu, więc albo będzie trzeba go podmurować, jeszcze z dwie cegły, albo tam suporeksem, czymś. Tutaj na tej rysie jest tak jakby wierzchołek Tu przyjdzie piętnaście centymetrów, czyli tutaj będzie przeciągnięcie, tak jakby do tego miejsca zajmuje ściana. I tutaj albo będzie opierzenie w ten sposób w dół na ogniomur i tutaj załamane na blachę, albo tak jak teraz jest docięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to zobaczę, jak mi tam wyjdzie na dachu, bo nie potrafię w ten sposób tego przewidzieć. I tutaj będzie, mówię, albo na prosto opierzenie do istniejącego już muru, albo lekko ze spadkiem do istniejącego już muru. Może tu się zgra, że tu będzie koniec i tu będzie jedno załamanie dziewięćdziesiąt stopni, a tu będzie takie, nie wiem jaki to jest kąt właściwie, dokładnie taki sam kąt tutaj. A w przypadku, też teraz nie wytłumaczę, w przypadku stron bez ogniomura, dwie ściany są, dwie elewacje są z ogniomurkiem, a dwie są, w tym miejscu będzie szła rynna. Jest spadek dachu. Tak jakby rynna będzie pod tą zabudową. I tak wpadłem na pomysł, żeby zrobić taką blendę, owiewkę. Nie, nie pamiętam, czy w tym, chyba w tym miejscu. I ten element trzeba będzie zaciąć też pod tym kątem, a już później podocinać te odpowiednio, bo w tym miejscu już jest dach. Tu jest dach i wpada, tu jest rynna. Żeby tam ani nie zawiewało śniegu, yy, ani zbytnio deszczu, będzie zostawiona szczelina tam dwóch do trzech centymetrów. Będzie do tego przykręcona wróblówka, żeby tam jakieś ptaki nie próbowały sobie włazić. To wszystko pokażę tam na miejscu. Um, I tutaj fajnie byłoby, żeby ten sam kąt był i w drugą stronę. Wtedy jak dostanie wiatru, nie będzie próbowało tego wypchnąć i wyrwać ze ściany. Będzie to montowane tylko tutaj. Od tego miejsca jest murowane na dwanaście, bo tu jest szlaka, jest jeden strop wyłożony z cegieł najprawdopodobniej. Nie rozbierałem, to, to nie do końca wiem, ale tak podejrzewam, patrząc po tych wszystkich miejscach, które rzeźbiłem przy chałupie, no to już tak się domniemam, że tak jest. Jest jeden strop gdzieś e, od, jako sufit w mieszkaniu, później jest nasypany spadek z, ze szlaki, jest na, ta warstewka cieniutka na papę, na, na już na, na dachu i tutaj jest już to murowane na dwanaście. Tutaj nie byłoby się do czego kotwić, dlatego jest zrobiona trochę dłuższa ta część. Tu jest trochę przesadzone, bo taką miałem belkę metr. Od tego miejsca metr gdzieś do tego.
Wszystko będzie przykręcane tutaj na albo kotwę chemiczną na szpilki, albo na kołki kupiłem różne. Będę robił testy, co będzie najmocniej trzymać. W tym miejscu jest taki ozdobny gzyms na ścianie pod ociepleniem, dlatego zrobiłem sobie wszystkie jednakowo, tylko będzie się różniła połowa z nich tym dodatkowym elementem. Tam jeszcze kilka sztuk będzie trzeba podrobić, przerobić inaczej, bo w tym miejscu jest tak jakby e, no zrobiłem błąd może. Też może nie wszystkie będę musiał wspawać, bo w tym miejscu jest sufit e, balkonu. To będzie wchodziło pod sufit balkonu i jakoś tędy trzeba będzie to kotwić. No wszystko czas pokaże. A tymczasem zabieram się za te krótkie zaszlifowanie i zostaną mi te skośne elementy na strony z ogniomurami. No i co? Do potem. Narka. No, mam właśnie koniec piwa, ale i też szlifowania. Jutro będę musiał się pobawić. Czy jest ciemno, nie chce mi się. Będę musiał się pobawić z wierceniem w tym elemencie, czyli w tych profilach otworów. Jeden jak najwyżej tutaj u góry, drugi jak najniżej u dołu. Myślę tak około pięciu centymetrów. Tutaj od tej ścianki gdzieś pięć centymetrów, żeby było miejsce na obrócenie spokojnie grzechotką, i pięć centymetrów od dołu. No i e, ewentualnie gdzieś po środku zrobię sobie takie otwory, jeżeli by coś, jeżeli bym widział, że któryś z tych jest podpadająco e, mocno w ścianie, że coś tam nie trzyma, no to dowalę do trzeciego kołka, a tak będę chyba mocował na dwa. <clears throat> Mówię, jeszcze muszę tam porobić testy na to, który z kołków e, finalnie będzie zastosowany. Kupiłem kilka różnych, najwyżej mi zostaną. Myślę, że się nie zmarnują. To nie makaron. Mam wiertarkę stołową W S szesnaście Polska. Kiedyś ją rozebrałem w celu wyczyszczenia.
Zacząłem czyścić, szlifować. No, praca nie pozwoliła. Ten rok dwa tysiące dwudziesty miał być um, przeznaczony na elewację, no ale nie wiem, czy nie będę czasami musiał dokończyć dzieła z wiertarką i ją, no, no nie chciałbym składać jej w tym etapie, bo zacząłem wymieniać łożyska. Jest cała wyszlifowana z jakichś starych farb. Będzie trzeba tam w paru miejscach ją e, podszpachlować. Ona wychodząc, e, każdy jeden sprzęt polski wychodząc e, z fabryki, to jest odlew ze staliwa bądź tam jakiegoś stopu żeliwa, był e, wybrakowany niekiedy i fabrycznie te braki w żeliwie były szlifowane na tyle, ile można do płaskiego, a czego nie dało się doszlifować, no to było to szpachlowane. I tak samo chciałbym postąpić, bo wjeżdżając szlifierką w materiał, no żeby usunąć starą farbę, jakąś rdzę, coś, jakieś brudy, też zeszlifowałem tą warstwę tego szpachlu. No i będę musiał najprawdopodobniej też doszpachlować tych parę miejsc. To jest niedużo, bo tam nie wiadomo co <clears throat> nie jest, ale na przykład tutaj, prosty przykład, jest już wyszlifowane z brudów, a jest jeszcze taki dołek. To trzeba też bardziej będzie oczyścić. Tak samo tutaj. Tak samo tutaj. To jest taka pierdoła, no na dobrą sprawę można by było nic nie robić, no ale to było zaszpachlowane. No i też podszpachluję takie miejsca. Zauważyłem kilka jest czegoś takiego na, na całej maszynie. Mało tego, i madła, gdzie tutaj się pierze młotem, też spotkałem się z, ze szpachlowanym imadłem, żeby tylko ładnie wyglądało, no to już jest dla mnie trochę głupota. Ale tak było zrobione, tak będzie zrobione. I nie jestem w stanie chyba tego teraz zrobić. Też nie chciałbym składać maszyny w takim stadium, jak teraz jest, poczyszczone tylko. Nie po to to rozbierałem, rozkręcałem, żeby to zmontować z powrotem i żeby nią pracować. Mam takie badziewie, też polskie.
Też by się to nadało, tylko że celma, która tu jest zamontowana, ma niemiłosierne bicie na futerku. I gdzieś chyba miałem drugą z mniejszym biciem albo bez bicia. Poszukam, jeżeli mi się uda znaleźć, no to zamontuję. To jest oryginalny stojak do tej wiertarki, do Celmy. Jeżeli mi się uda znaleźć drugą bez bicia na futerku, no to będę tym sobie jakoś radził, e, wiercił. Jeżeli nie, no to jest kilka opcji. Albo zastosuję inną wiertarkę, albo na szybkości kupię jakąś tanią chińską wiertarkę stołową, żeby móc tych parę, no parę, no to będzie kilkadziesiąt otworów wywiercić. Na pewno nie będę tego wiercił z ręki, bo to jest gra nie warta świeczki. Mam kilka... Nie, mam jedno wiertło. No ładne rzeczy. Myślałem, że mam więcej. Mam jedno wiertełko w tym momencie. Nie, nie mam żadnego. Gdzieś dziesiątka? Aha. Muszę zrobić najpierw test kołków, które będą odpowiednie. Mam dwa typy kołków. Zrobię osobny film. E, ściany mam zewnętrzne z Suporexu, z bloczka komórkowego. Zobaczę, które kołki będą mocniej trzymały. Jeżeli będą trzymały e, dość mocno... Nie, też nie wiem, wiercę. Nie zrobię jutro testu. I też nie będę mógł wiercić w stali, bo od tego, który kołek, yy, muszę dobrać wiertło do wiercenia w stali. Jeżeli kołek na plastikowym, yy, na plastikowej koszulce, no to wiertło do muru musi iść dziewięć albo dziewięć i pół milimetra. Cent, milimetra, dobrze mówię. A dziewięć i dziewięć i pół zamówiłem ee, z Allegro i nie przyszły. Nie mam wiertła dziewiątki i dziewięć i pół ee, S D S-u.
Nawet żeby zrobić próbę na koł-, do kołka. Mam wiertło dziesiątkę. Jedynie jeden test będę mógł jutro wykonać przed ewentualnym wierceniem w stali. Mam wiertło dziesiątkę do muru. Mm. Ale też chciałbym chyba wiercić ósemką. Mam takie śmieszne kołki. Pierwsze je widzę, ale no fajnie wyglądają. Jest taka stalowa część w ścianę, w którą się wkręca metalowy wkręt do i koszulki plastikowej, i do drewna, taki na kluczyk trzynaście milimetrów. Sprawdzę to. No jeden test będę mógł jutro prze-, przeprowadzić tylko. Jutro jest niestety sobota. Niestety, niestety sobota. I liczę na to, że no, w dobie dwudziestego pierwszego wieku, w dobie pandemii, która no, chciał nie chciał nas dopadła, um, jutro do paczkomatu będą przychodzić kolejne paczki. Trochę długo czekam na te wiertła. Na dobrą sprawę one powinny być już dawno, dawno temu. Też nie wiem, co tam się podziało. Eee... No i co? Nawet jeżeli będę miał... Nie gdybam. Nie gdybam. No, jeszcze jeden łyk. Dobra. Tyle na dziś. Dobra, bo już myślę nie na... Całkowicie gdzie indziej jestem myślami. To już tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy. Narka.